Trują nas na potęgę, a my to wdychamy. Oto noc po oprysku chemtrails z samolotów. Lewacy i nieświadomi mówią, że to pyłek z Sahary. Pokazuje, że są to nanocząsteczki metali ciężkich, które lecą swobodnie do magnesu, opryskiwane z nieoznakowanych samolotów pod nazwą chemtrails lub geoinżynieria. Nie trzeba być uczonym, żeby wiedzieć, że magnes nie przyciąga piasku z Sahary, a 16 marca, kiedy to nagrywam, drzewa jeszcze nie mają liści, więc do pyłków drzew i ich kwitnienia daleko. Oto oprysk samolotów, który zrobili w nocy 15 marca na całą Europę. Ludzie zaczęli robić zdjęcia i wrzucać to do internetu. Jest tego mnóstwo. Jest to operacja i plan NWO. Stoją za nim najbogatsi na świecie, głównie Hazarzy. To oni podtruwają nas w żywności, wodzie, poprzez powietrze, szpryce i wymyślone zarazy w swoich laboratoriach, których mają około 300 na świecie, a na Ukrainie rzekomo Putin zniszczył około 30. Następny ich krok to uruchomienie śmiercionośnej drugiej i trzeciej generacji 5G, a także wojny i głód. Co do Ukrainy, to ci władcy świata tworzą tam Hazarię i jest to operacja niebiańska Jerozolima. Poczytajcie, bo znikają ważne informacje dziwnym trafem z internetu.